Ja tam kurwa, no a kurwa. No czemu my gramy tam Dragona, kurwa? Depresja istnieje i to poważna, poważna choroba. Jeżeli podejrzewasz u siebie, to nie mów, masz depresję, tylko idź najpierw do specjalisty i on ci pomoże, gadka z nim. Dałem porę dnia. Dzisiaj jechałem z takim surowym panem na jazdach, nie? Serio. Był taki row. Trochę mnie ciskał, ale wyspałem się, człowieku, nigdy nie bierz Medikinetu o 17, naprawdę. Wziąłem 5 mg melatoniny, żeby skontrolować ten Medikinet i ja, człowieku, zasnąć nie mogłem, nie? No nie dało się zasnąć, serio. Nie dało się zasnąć. Nie dało się zasnąć, ludzie. Nie dało się zasnąć.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Ginold skopcił się jak świnia.
Ja Obrzydliwe.
Na karteczka. Afrykańskie Kongo trwa. Patiro stara się na streamach, chodzi w różne miejsca, pokazuje żarcie. Nawet dziś był w afrykańskim centrum Kopernika, ale wiadomo, <laughs> widzowie wolą upodlenie i szoty tego typu.
Głośnik oddałeś typowi na ulicy, któremu kazałeś krzyczeć what tego.
Patiro nawet zabrał dwie koleżanki na randkę, a jedna była chętna wrócić z nim do Polski.
Ale ja będę dzisiaj taki. O.
No i ogólnie poruszenie jest na czacie, gdy obserwowane są zachowania tubylców.
Bandura, kur... Wyzywałeś Disco Karola? Jeb... się, zabierasz hangi, kur... Co? To chodź. To chodź. To chodź się spotkamy na Złotej, dobra? Jebać bandurę, bungee. Ej, nie, nie, ale co? Ej, nie.
A nawet zapraszał go na solówkę.
Przebierałeś się, kur... księżniczkę jakąś i waliłeś mikrofonem stopami, stary. Chodź, się spotkamy na solo.
Oho, co to?
Jeszcze ten Dajszman coś p***lił, że słyszeliście, co on mówił o bandurze? Ja tak tego typa k***a nie trawię, jaki to jest On wyzywał do walki syna bonusa RPK, wyobrażasz to sobie, że to jest taki idiota, że wyzywał nastolatka do walki?
<laughs> Kur... Nie mogę. A może synek? A może synek? Oj, to nie byłem ja, Delor taką ze świnią, naprawdę. Nie, ja z Bandurą gadałem, nie?
Ej, ta Cave Monkey w bardzo dobrym miejscu.
Dobra, przyznam się, miałem swój udział na IRL-u Disco Karola. Tak, powiedziałem, że Bandura wkładał mu do herbaty. Tak, powiedziałem to. No i ja się, nie, ja biorę konsekwencje na klatę, to co mówiłem. Tak, powiedziałem, że Bandura wkładał fiuta do herbaty Disco Karola. Mam nowy fotel, nie wiem, czy widzieliście. Swoją drogą w ogóle. A już ukazuję go dla was. O tak, tak, mam tutaj fotel <laughs> z League of Legends. Oho. Jest to tak zwany Pike. Mam fotel z League of Legends, tak, to prawda. Ej, w ogóle wczoraj miałem taki zjazd po Medikinecie. Wziąłem o 17 Medikinet i potem od północy wziąłem 5 mg melatoniny i miałem taki zjazd.
To brzmi jak spore przeżycie. Czasami takie reakcje mogą być niepokojące. Może warto skonsultować to z lekarzem, żeby dowiedzieć się, co się dzieje.
Dobra, wiesz, co jest hibiskus?
Tak. Rozumiem, że takie doświadczenie może być niepokojące. Ważne, żebyś dbał o siebie i jeśli coś budzi twoje obawy, lepiej to sprawdzić.
Czy wiesz, co to jest hibiskus?
Tak, hibiskus to rodzaj roślin znanych głównie z pięknych kwiatów i herbaty, którą się z nich robi. Lubisz herbatę z hibiskusa?
No pytanie, pewnie, że tak.
Świetnie.
Lubię tłuste, tłuste, tłuste dupę. Pa, pa, pa. Musisz mieć tłustą dupę i... Ej, myślałem, że stałem ten zaś szczerze. Ja pier... Stałem ten powinien był zacząć. Teraz jestem tak doomed już, ja Aj, no, fuck. Ej, ja będę każdą grę z tankiem dodżował, nie wiem, nie lubię grać z tym Ekko. On nie gra źle, ale to nie jest mój playstyle w ogóle. Ciężko mi się gra z Ekko, on... Nie wiem, ja mam wrażenie, że to jest taki useless champion, nic się dopikać nie da. Nie, ja nie mogę nic odpisać pedofilowi, przecież ta Lulu stary jest dymana przez swojego ojca. I Turek na tobie coś się pruje. No nie wiem, to co ja mam powiedzieć, no? Który wygląda jak pedofil, no nie, no sorry, że to powiedziałem, nie, ale no pokażę to. Tak wyglądał Shen. Nie, za spokojny jestem, ja powinien od razu człowieku od pedofilii go zwyzywać. Od razu od pedofilii. A ja serio nie mewinguję, ja mam taką szczękę jak coś. No taką mam, no. Pa. Ja nie, teraz ścisnę. Teraz ściśnięte, a teraz nie. Znaczy na tego chłopka nikt nie spotka, człowiek on ma w piku 515 punktów, rozumiesz? To nie ma co w ogóle i grał w trzeciej lidze, a my tej NLC, no to bez znaczenia. Teraz zaraz jego zdjęcie. Trzyma usta człowieku jak... Tu wszyscy wyglądają człowieku tak samo jak coś. Tu wszyscy albo są grubi, albo są nerdami, no nie ma nic pomiędzy. No rzadko kiedy jest napakowany chłopek, no. Takie są fakty, w tym lolu. Za każdym razem wszyscy wyglądają tak samo, albo gruby, albo nerd. No i to, że wyzwanie od wyglądu jest chyba tak useless. I czego dać, to sobie jówko. Człowieku, oni coś tam pisali w poprzedniej grze, człowieku, jak ja mogłem znaleźć team? Jak oni, to jest moja drużyna. Beka. Dziadka nie zabiją, dziadka jest ciężko zabić. Chciałem powiedzieć, że Opos to umiera z dwa razy na grę, nie Max? No a wejdź na tego! Wejdź se na Wikipedię, ja mam ownera. Razem z tobą oczywiście, ale no. Dobra, Ezreal nie żyje, zajebiście. Ej, Corki OP, Corki OP i moim zdaniem dlaczego Corki jest OP? Bo on kupuje tabisy i bije tyle samo. Tak. Ale w ogóle wszystkie AD carry Trinity Muramana są tak broken. Ja sobie rozkminiałem, śniło mi się jedna rzecz. Muramana Urgot. Nikt tego nie gra, a mi się też to OP. Wyobraź to, nie? Że grasz Muramanę, to jakby każdy taki mini strzał z miniguna prokuje Muramanę. To jest OP. Mam ownera, ale wszystko muszę pisać Marcina, bo jestem udziałowcem. Głównym jest tam Muramana i Trinity na Corki, no właśnie nie. What? Taki spike chory. Nie, ja wygram to i xayoo wpłaci całą kasę dla Disco Karola, nowy plecak.
No ale opos, no. Jesteśmy pierwsi na mówię. Jesteśmy pierwsi na mówię i my nic z tego nie robimy, no to jest chore. I Urgot jest tak, nie Urgot, tylko Zilean. No. Myślałem, że mi stankuje to. Dobra, szybki klocek? Nie mogę, k***a, nie mogę, 3 sekund. Już ten opos, chuj. Idę się wystrać, by ryby. Znacie IRL ludzi planujących głosowanie na Mentzena? Tak. A ja jestem w szoku czego, że na przykład jak xayoo mówi coś takiego p***ego, to to nie idzie wiralem, stary, nigdzie. Bo na przykład jakbym ja coś takiego powiedział, to by było już tak. Skandal, k***a, o co chodzi, co jest i tak dalej. Xayoo, a ja jestem mniejszym twórcą. Ja jeździ na jazdach spoko. Spoko, ja wydaje mi się, że dobrze jeżdżę furą, ale no nie będę ukrywał, no ja nie znam wszystkich znaków, nie? Teoria u mnie trochę leży, ale jeśli chodzi o, wiesz, sprzęgło, tamto, to wszystko ładnie śmiga, starty. Ja się bałem, że szybciej będzie mi fura gasła, nie? Ani razu nie zgasła. Ja ale no nie wiem, kurwa, no flesza nie ma, ale... Ej nie, dzisiaj jest kurwa bida, nie? Powiem wam tak, bida. Ja nie wiem, co tak wokół tego... Oj. Oj, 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 no Zubak teraz trochę strollował, nie? Bardzo na tym stracił. Całego lida z dżungli wpuszcza na dobrą sprawę. Bo ogólnie często ludzie wpadają w tą pułapkę, że Shyvana, Shyvana, to musimy brać smoki, żeby nie miała. Jest taki useless, stary. To smok daje 5 armora, 5 resistów. To nic nie daje. Ja już mam dwa levele przewagi nad tą Talią najprawdopodobniej teraz. Mamy... KJ wstępnie... Wstępne koszulki... Nie co robić z koszulkami. Przygotował? Naszkicował? Nie wiem. No jest pewien zamysł. Czekam aż Michali Majkutow zadecyduje. No i potem trzeba znaleźć kogoś, kto wyda te koszulki. Że strona też funkcjonowała, dogadać się cenowo. O trafiło, ja pierdolę no. Ale mnie złapało za skrzydełko. Ta Ira jest potężna, nie? Naprawdę. Ambessa zresztą też. Ta Ambessa pod full lethality jest tak skopę. Zaatakujmy tą tutaj chociaż. Kogokolwiek zaatakujmy. O ja pierdolę. Tu zaatakujmy, zaatakujmy to. A, to trafiło. Guys, no musimy gdzieś zaengage'ować, no. Ja pierdolę, pathetic. Nawet tam nie kończyłem tego, po prostu daliśmy FF-a. Nie wiem, reportuję tą Jinx. Stary, no jak można zrobić 50 CS-ów w 20 minucie jako AD carry w Grandmasterze i jak można zrobić człowieku 16 deadów Panteonem? Trzeba, żeby fokus przytrzymać i gramy dalej.
Ja p***le. Przeżyć coś takiego? Człowieku k***a jak Afganistan, nie? Relatywnie safe jestem, ale muszę trochę puffing podkręcić w tej grze, bo gramy na Broxacha. On, no nie jest najlepszy, ale nie jest najgłupszy. Flesza ma. Ale jest dead. Jakoś ja mam wrażenie, że Rex jest strasznie z czempionem, nie? Ale jak sobie gra, Capi Cox 2, 3, 3, Jalan top. Zoni flesza nie ma, ale za dużo zrobić nie mogę. Mam 15 sekund teraz, póki nam się zlecą raptory. Takie warda dużo da. Tak miałem spoko się, no właśnie nie wiem. I moja mnie się grać Rex na K'Sante, nie chciał grać Rek'Sai na Jace'a, nie chciał grać Rek'Sai na Ambessę. To W tylko i może dla armorów, nie? Tu nie chcę mu dużo brać. O kurwa.
10 ZL żeby było z czego legendzie dac 5K XD.
XD. Sorry za przekleństwo, dziękuję 3 złoty. Ej, dzisiaj mnie w ogóle pan instruktor zrobił pod na jazdach. On mówi tak, że nie jeździłeś dużo, Artur, to jakiś nowy w ogóle, nie jeździłem jeszcze ani razu. Mówi tak, nie jeździłeś dużo, to jest takie zadanie egzaminacyjne, staniesz w wyznaczonym miejscu. On mówi tak, pod tym znakiem staniesz. No i ja stanąłem i on mówi tak, no i co, dobrze czy nie? Ja mówię, nie wiem, dobrze. A on mówi tak, no i niezdany egzamin w tym momencie. Ja mówię tak, patrzę na niego, mówię, patrzę na niego, mówi tak, znasz znaki? No ja pod nie będę walił, mówię, nie. <laughs> A on mówi tak, no że jedzie dobrze, ale że czuć, że znaków nie zna. Mówię, a. A on mówi, jak to znak pokazuje? Ja mówię, nie pamiętam. A on mówi tak, zakaz parkowania. Ja mówię, o. No proszę. A to feller. Ja nie jeździłem teraz, miesiąc nie jeździłem, ludzie. Na golema się nie przegrywam. Po prostu tak, taki nobiutki. Oj. Ten gambling useless w chuj, mi się wydaje, nie? Wydaje, że bardzo mało zrobił. Ja miałem 1000 punktów, miałem 1000 punktów, miałem 1000 punktów, miałem 1000 punktów. Ja jestem dobry, nie? Ja jestem dobry, serio. Tylko ja jestem zdolny, ale leniwy. Lepsi. Cmenty lecą, dać trochę powera, no. Do it, fake it, mess, stronger, coś takiego, no. Kurwa. Taniej zrobi, lepiej. Wyobraź sobie, że ja sobie gram w Lola, a gdzieś na świecie właśnie w tym momencie dzieje się tragedia. Komuś stary w wypadku umiera cała rodzina, gdzieś się rozbija samolot, kogoś napadają, okradają. Ktoś właśnie w tym momencie człowieku handluje ludźmi, a ja nigdy nie gram w Lola. Jak ja jestem użyteczny dla społeczeństwa?
Triple kill. Vysotzky na Ahri? Nie, to nie Vysotzky, to już xayoo. No ja ogólnie z takich swoich porad, które mam na Kha'Zixa, to mogę powiedzieć tak. Ja się skupiam tylko na targetach, które sobie wyznaczam przed grą. Najczęściej. Ja widzę Draven, ja widzę Aurorę. To są ludzi, które chcę zabijać w grze. Jak chcesz napatoczyć, to spoko, nie? Ale fajnie jakby skupiać szczególnie, żeby ich wyłączyć. Jak się nie da Dravena, to szukam Aurory. No xayoo jest ciutkę lepszym lanerem niż Vysotzky, no może nie mechanicznie, ale decyzyjnie. Chociaż w sumie, kto lepszy, Vysotzky czy xayoo? Imo xayoo... Z xayoo na pewno się łatwiej gra. Dej no miodu dla tego bota. Dawaj, hituj to, hit this! Ty no. Taki wave i my nic nie bierzemy na tym bocie, no
Hejka Artur, powodzonka standardowo i liczę na dobry meczyk jutro.
Nie wiem. Ja też. Ahri leci na mutas, idiota kurwa. Atakana chce robić. Rozumiesz? Wave'y nie wpuszowane, towery nie wzięte tier jedynki, 6 grabów mamy, ona chce Atakana robić, bo Aurora nie ma TPK. Śmiech na sali. My nie wzięli żadnego towera, mamy 6 grubsów wziętych. I to nie jest wina Orna, tylko co robi Ahri z Varusem? Na jakiegoś kto pinguje Heralda? Nie, no tym Ornem wypierdalasz, no. Siwy dym. Wizję zróbmy, cokolwiek, no mamy wizję, chodź tutaj, ej! Ale czemu, kurwa? Why you go that deep? Ja no jakie noby! Ja... Kurwa mać, no co wy robicie? Więcej przecież robisz, ale co kurwa? Rel tu wchodzi, jak mam wizję, to co mam robić? Co mam robić? No z X-em, ja nie mogę grać tutaj pod jednym towerem. Więcej piszesz niż robisz. Chuj, słabo teraz zagrałeś. A jakbym nie wszedł, by pisać tak, znak zapytania, czemu nie wszedłeś? Nie wzięliśmy żadnego towera, żadnego! Mamy 6 grubsów. S***ane. Z jakiegoś powodu Ahri idzie side'a na topa, jak Dragon się respi. Weź to towera. Nie, kurwa. Wave team! Jezu. Po prostu nas skończyli, nawet nie było co pokazywać.
Serwus Artur.
Halo? O, ty off-stream jesteś?
No, jestem off-stream. Mam dzisiaj wolne.
Okej.
<clears throat> Zawsze we wtorek mam wolne.
Okej. Okej.
Dobra, wygrajmy to.
No, mam taką nadzieję, człowieku.
Tak tej roli kurwa nie znoszę.
Panteon, masz dobry, dobry. Supporta?
Codziennie się budzę, żygam dosłownie. Po prostu.
Serio? Kurwa, imo support jest tak OP.
No.
Co jest osiemnastka, może jakieś piwo z procentami za pełnoletność suba bucci?
Wiesz, łatwy jest do grania, ale jakoś nie idzie mi kierowanie. Może mam jakiś chujowy mindset. Jakby top, nawet dżungla mi mniej zeszła wbić.
Kurde, nie wiem, mi się też jakiś Pantheon, Elise, Rell, solo winning. Tak pod bota gram, imo bot jest do kampienia.
Jak było w Korei.
O.
<laughs> Czemu? Co się stało?
<laughs> Nie, chuj, wszyscy chorzy byli, tam było minus 20 stopni.
Tak samo miałem, o, super. Poleciałem tam i się od razu, kurwa, nie wiem.
No to pewnie byliście w tym samym hotelu i tam zimno w ogóle było w pokojach wtedy.
No, air conditioner mieliście pewnie włączony.
Właśnie nie. Po prostu okna tak jakby przypuszczały wiatr.
No to nie wiem. Overrated bardzo jest, Polska lepsza.
No, ej, Polska jest lepsza niż Korea jak coś, ale lepiej się gra solo imo. Na Korei.
Na Korei nie.
No i mi się lepiej grało.
Nie, nie, nie. To ja grałem, nie wiem, 2 lata temu, więc możliwe, że mam inną perspektywę.
Znaczy teraz dużo nie graliśmy.
Nie no, rok temu.
No właśnie tak rok temu było, no też tak, że 2 lata to za dużo.
No jak Worldsy były, zeszli z bota, nie wiem, gdzie są.
Okej, XD.
Dobra, znalezieni.
World w Tribaszu pewnie był.
No, poleciał.
Nami, nami, nami? Nie cleansa?
Ma cleanse, no nawet nie chcę flashować tego. Ale dobra, many nie ma. Na pewno nie chcesz na tego kraba iść?
Nie, już gone jest. To są dwa po prostu. Okej, bez cleansa.
O, już nie ma cleansa.
Syla sładziła. Jesteś testem? Aj, kurwa.
O, ale blow. Nie no, ale worth, no, mimo że nawet to i tak nie jest worth.
No, niewidzialny pół, spoko.
Ej, drzewko? Dobra, napierdalam go.
Biegam powolutku.
AM. Ej, drzewo!
Jeden leży.
O.
Ciężko, mam smite'a. Może dalej?
Mam zero many.
Mam to. Drzewo? Jest dead chyba? Masz mam na W? Masz. Nice. Dobra, to jest zajebiste.
Ej, on zapierdoli ją.
No, ma reda. O, źle sferę rzucił. Ale tak chyba ją ma.
Nie no, jest git.
Chociaż będzie close. Słowa.
Nie.
Nice, zajebiście.
Zajebiście.
Biegnę. Zamykam ich niby z tej strony.
Nie mam E. Dobra, chujowo.
Nie ma marki. Nie, spoko, bo są szankowani przed dragonem, chyba że Kasper troluje. A ja i tak bym szukał, tutaj można na tym pinku grał? Czy na tym wardzie? Tylko Varus do dołu. Mam jeszcze jedną. Oj, okej. Mam w smite'a, oni nie mają.
Teleporta mamy z tyłu.
No mamy to. Okej. Kasy randomuje.
Zapierdoli ją, nice.
No raczej tak. Twin Fang. Ej, Oskar, nie chcesz mnie wystawić, oddasz mi wina? Proszę cię, proszę. Oj.
Close.
Kurwa. Nasza Kaz i Wiktor są silni, no ale ten Jace jest jakiś Thanos randomowy, dwa itemy.
No, no, no. 4, nie 3, no 3, 3.
Trzy itemy ma tylko.
Kaspia też ma 3 item w sumie. A, ja bym grał do topa, nie? Raczej. Ja bym strong side Wiktor. Powoli możemy grać. Patrz, podrzucam go. Hu, proszę.
O.
Mam tego, żeby zdjąć mu. Ciężko.
No ale playable jest, nie wiem, wygraliśmy mida, jungle, bota, a ten dobry po prostu nas jedzie.
No, druga nas dupę totalnie. Żyje. Ona jest dead. Też.
Bez flasha.
Nice.
Ej, dobra, zintował.
First target, first target. Okej, okej.
Flashuję na Syndrę.
Syna bez zerki. Nice. Możesz na Shora? Tak, nice. To.
Gdzieś, że zacząłem pozwalać polski język na czacie.
No bo chyba dostałeś za to bany, czy nie?
Gościu nazwał C-wordem i powiedziałem mu, że jest zwierzakiem i dostałem miesiąc. <laughs>
A jak na Kicku było? Ja tam Kika nawet lubię.
Myślałem, że się zabiję po prostu.
Aż tak?
Jakbym nie miał kochającej dziewczyny i rodziny, to bym po prostu się zajęł.
Serio?
Tak nienawidziłem Kika. Tak zjebane community tam jest.
Serio? Okej.
Więcej N-wordów widziałem na Kicku przez jakieś 5 dni, jak streamowałem, niż 5 lat, jak streamowałem na Twitchu. O, już miałem ci zapierdolą.
No to nie, nie, spokojnie.
Ej, ja mam ulta, możemy coś patrzeć, jestem tak nafidowany.
No to coś nie.
Przeżyję tu. A ja nie mam ulta, za 10 sekund mam dopiero.
No, no. Taka sprawa, oj, oj, oj. To jest. To Jace'a? Wiktor, Draven, Draven? Oj chuj, to jest super chuj. Nie, nie, nie wiem, czy ona tak głęboko chciała tego wave'a łapać.
I surrender bot poleciał, ciekawe od kogo. No patrzę, jak sflashuję, to polecę. Ej, dobra, lecę tutaj.
I'm fine? O.
No kurwa.
Że teraz nas nie zamknęli, nie? Szkoda. Coś spaliła? Nie wiem nawet. Albo i flashnęli.
Oj, GG.
Coś barko, wjebane.
Nie wiem, jesteśmy tak silni 5 na 5 i dwa razy. Ja dlatego supporta nie lubię. Muszę się patrzeć, tak Cassiopeia po prostu sobie solo próbuje grę. I że jesteście Wiktor.
No dobra, widziałem, widziałem.
No. <laughs>
Dobra, dzięki za gierkę. Trzymaj się tam.
No dzięki, Artur, papa.
Pozdro, Max. Ja p***le, ja p***le. Tam kurwa, no, a kurwa. No czemu my gramy tam Dragona, kurwa? Czemu my gramy tam Dragona do fiuta pana? No kurwa, ta muzyka mi tak Jestem już taką chill, ale nie tego typu, no. Dlaczego my tu, gdzie to jest? Czemu tu gramy kurwa Dragona, no? No patrz kurwa, jaka jest piękna sytuacja, mid, mid top, no po co? Po co, po co, po co? Ja p***ole, no nie mogę, no.
500 LP, powodzenia. Boże, k***o, Silvera, człowieku, rozumiesz, człowieku, 500 punktów to jest po prostu kwestia jednego winstreaka, jednego. 500 punktów, powodzenia. Ludzie myślą, że tak depresja polega na tym, że całe dnie chodzisz smutny i siemanko. A tak nie działa, to właśnie ci wesoli też mogą mieć. Depresja jest, nie, choroba XXI wieku to jest taka realna, serio. Nie dajcie sobie wmówić, że coś takiego nie istnieje, ale też nie wmawiajcie sami sobie, że macie. To też ważne. Bo wydaje mi się, że dużo, wiadomo, tutaj starsi, ale dużo młodszych traktuje to, wiesz, dopóki wam nie stwierdzą depresji, to nie macie depresji. Dzisiaj 700 punktów i chuj, jutro nie mam jazd, jutro ten, match day, o jakoś wieczorem, ja dzisiaj mogę siedzieć do piątej, nie? Fashion killa, młode pokolenie to cipki, no nie, no w sensie po prostu nie chodzi o młode pokolenie, no w sensie okej, tak jakby ludzie 30 plus, no to wydaje mi się, że też są na to podatni, ale nie aż tak bardzo, ale na przykład młode pokolenie to stary. To ciężko jest dostać depresji, no widzisz, na nawet prosta piła, nie? I ja teraz bez owijania w bawełnę, kawa na ławę. Nawet głupi ja, i teraz ja mówię totalnie poważnie, nie troluję. Nawet głupi ja trochę dokładam swoje cegiełki do tego, ale nie umyślnie. Typu na przykład dlaczego? Jak widzę, że na przykład jest taki ziomek, typu, nie wiem, 28-letni Marian, nie? I on na przykład nie ma kobiety, nie ma nic i patrz na takiego nerda jak ja. Myśl tak, nieudacznik po szkole średniej, nie? Ale człowieku tak, patrz, że mam laskę i to nie taką brzydką wcale. Mam mieszkanie, wiesz, robię kurwa w gierki, zarabiam kasę i wiesz, podświadomie to działa, że tak jakby ty się porównujesz, że zjebany jesteś i tak dalej, i tak dalej, że kurwa, nawet nieudas taki jak ja ma lepiej. Nie mów, wiecie, duża hiperbola i tak dalej, ale wiecie, o co chodzi, tak jakby, że social, TLDR, do czego zmierzam, że tak jakby, że w social, że tak jakby przez to, że jesteście tak bombardowani na social mediach różnymi informacjami, to na przykład stary, że Verso sobie kupiła kurwa kolejny dom, ludzie się nie chwalą tak jakby złymi rzeczami, w sensie, na przykład ja na przykład nie mówię o tym, że nie wiem, na przykład nie daję rady psychicznej już i kurwa, wiecie, tak jakby, no, mam kurwa to się zabić na przykład, nie? Albo Verso, nie, ona wam nie pokazuje tego, że płacze, tej ludzkiej twarzy, bo jak pokazała ludzką twarz, to ci ludzie, którzy ją wyzywają, to jakby oni mieliby z tego pożywkę. No i problem polega na tym, że jakby jesteś bombardowany tylko i wyłącznie pozytywnymi wiadomościami, typu, że Versus kupiła nowy dom, Friz zrobił kolejną bańkę, kurwa, nie wiem, Bambi sprzedała kolejne 4 miliardy płyt, no i tak dalej, i tak dalej, nie? I wiesz, na ciebie może to nie działa. Może jesteś silniejszą jednostką, ale wiesz, na przykład Bartka z twojej ławki, albo nie, z Bartka z piątej ławki, no to stary to przygnębia tak, że on już za 3 lata na przykład już nie będzie żył, nie? I teraz jaka jest konkluzja tego wszystkiego, bo to nie chodzi o to, żeby się sfiksować. O to, żeby nie dać się sfiksować. Nie sfiksować. Nie taka brzydka, no dla mnie jest najpiękniejsza na świecie, ale No jakby tu chodzi o, wiesz, no może dla kogoś nie jest, na tej zasadzie. Może dla kogoś nie jest. No i chodzi o to, czekaj, bo zakończyć konkluzję. Chodzi o to, żeby nie dać się sfiksować. K***a, nie dać się sfiksować. Depresja istnieje i to poważna, poważna choroba. Jeżeli podejrzewasz u siebie, to nie mów, k***a, masz depresję, tylko idź najpierw do specjalisty i on ci pomoże, gadka z nim. To na przykład ktoś u ciebie z bliskich ma depresję albo ma stwierdzoną, to nie mów, że se wmawia albo coś takiego, tylko pomóż, to jest konkluzja. Jest k***a win! Twoim zdaniem ludzie powinni patrzeć na ciebie, myśleć o sobie i zamiast to zmienić, to wolę iść do specjalistów, którzy ci wpierdolą narkotyki na receptę, to będziesz na do końca życia depresja nie istnieje. Istnieje depresja, serio. I to jest serio podstępna i kurwa choroba, serio, serio. Zmienia ci postrzeganie tego, jak percepcję, jak spotkasz osobę tobie bliską, która ma z tym problem. I tyle. I idę. Nie chce mi się dzisiaj. Miałem do późna grać, ale nie wiem. Idę. Cześć.